Witam, Tomasz Kołodziejczak, Wieści ze świata komiksu. Dzisiaj gra mnie Maciej Kur, który został poproszony o opowiedzenie o swojej pasji na temat komiksów dziecięcych, twórczości. Jestem autorem różnych komiksów dziecięcych, znacie mnie m.in. jako kontynuatora Kajka i Kokosza, też przy serii Delisie, która będzie miała teraz adaptację w formie gry planszowej na jesieni. Serię Lilliput, najnowszy tom, szósty Wzloty i Upadki, będzie miał wkrótce premierę. Lilliput to jest seria, którą też możecie kojarzyć, bo ona się w magazynie Nowa Fantastyka ukazuje w odcinkach. Jest w każdym numerze jest strona, czy dwie, czasami nawet trzy. Chciałem powiedzieć o tym, jak o swojej pasji, skąd to się wzięło. Komiksy mi towarzyszyły od bardzo małego. Na początku był Kaczor Donald, już taką miałem, ja byłem z tych szczęściarzy, co zaczęli, kiedy po raz pierwszy się w Polsce ukazywał się jako Mickey Mouse, wtedy to się nazywało, albo Donald Duck, wtedy były chyba dwa tytuły, jeśli pamiętam dobrze. I potem oczywiście też Tytus Romek i Atomek, doszedł Asterix. I dla mnie zawsze komiksy to były coś niezwykłego, co już jako dziecko chciałem tworzyć, chciałem o tym, bo jest takie coś fajnego, pamiętam jako dziecko nawet miało się, że czyta się komiks, widzi się historię, ale chciałoby się nowe z tymi postaciami jakieś historie dalsze ich rzeczy, albo o, czemu ta postać nie zrobiłaby tak, chciałbym, żeby zrobiła o tak, albo o, fajnie było, gdyby z tą postacią była jakaś inna postać, jakaś nowa i więc tego tak się zaczęło, że po prostu jakieś rysowanie własnych komiksów ze swoimi postaciami, dodawanie ich. Dlatego na przykład mam duży szacunek do takiego gatunku, jakim jest fanfiction, ponieważ chociaż dużo ich nie czytam, ale zawsze jak znajduję jakiś przypadkiem jakiś komiks czy fanowski, to uważam, że jest to coś fajnego, magicznego, jak ktoś po prostu bierze te postacie. Dla przykładu, pamiętam, kiedy znalazłem komiks jakiejś autorki, która zrobiła o sobie komiks, ona była fanką Lucky Luke'a, zrobiła komiks, gdzie ona spotyka braci Daltonów i okazuje się ich siostrą zagubioną i jako ich siostra dołącza i na przykład to było tam takie fajne, że wow, ta dziewczyna, która tam nie ma może z 15 lat, która zrobiła ten komiks, dodała coś od siebie, prawda, w tą historię i pewnie za parę lat zrobi komiks o swoich postaciach, prawda, z tą samą pasją, ale dzięki temu, że pisze o tym świecie, to zna, kopiuje ten styl, co zna, to się rozwija. Także ja przyznam się, długi czas minęło, zanim w komiks wkroczyłem, tak oficjalnie próbowałem coś robić, no ale ja zawsze po prostu bardziej wolałem wymyślać niż rysować. No, sprostowanie rysować lubię, rysuje mi się fajnie, ale po prostu no, nie miałem aż takiego talentu nigdy. No ale na szczęście na SP poznałem Piotrka Bednarczyka, z którym właśnie teraz Lila i Puta robię. Potem udało mi się wejść w projekt Kajka i Kokosza, tutaj właśnie za błogosławieństwem Pauliny Christy i Tomka Kołodziejczaka i teraz nowe przygody wymyślam. Tych dwóch dzielnych wojów, teraz nad kolejnymi albumami pracujemy, więc no mam nadzieję, że nie zawiodę i będzie tylko lepiej, tylko fajniej.
No przyznam się, ta seria jakoś mi tak trochę dziwnie towarzyszy, też miałem przyjemność do animowanego serialu Netflixa pisać Kajko i Kokosz. Aczkolwiek przyznam się, dopiero teraz jak w najnowszym tomie Złotej Kolekcji musiałem napisać wprowadzenie i to dla mnie taki był właśnie taki wstępel, że o, faktycznie jakoś gdzieś tam w tym Kajku Kokoszu się odcisnąłem, prawda, którego zawsze znałem. Czytałem też tą Złotą Kolekcję, uważam, że to jest chyba najważniejsze wydanie ostatnich lat, cała ta seria. Często mnie pytają, no czemu komiks dla dzieci, prawda? Czemu komiks dla dzieci? Ja przyznam się, nie mam takiej wielkiej różnicy, nie czuję. Mam wrażenie trochę w tym sensie, że ja uważam, że przede wszystkim komiks, który jest dobry dla dzieci, to bawi w wieku 7 lat, bawi w wieku 27 i tak dalej. No mówię tutaj dla przykładu, taką serią był Asterix, prawda, którą uwielbiam, którą jako, mówię, byłem mały szkrab, no czytałem, po prostu było fajnie, bo się tłuką Rzymianami, są przygody, jest śmiesznie, dostaję kakofonik z rybą w twarz czy coś takiego. A potem jak jestem starszy, czytam po latach, tam znów 10 lat później, to odkrywam, że jakieś żarty słowne, bardziej skomplikowane, jakieś aluzje satyryczne, nawiązania do historii. I potem teraz minęło kolejne 10 lat i kolejne warstwy znajduję w tej serii. No jestem ciekaw, co za kolejne mi przyniesie 10. Tak to ja tak podchodzę, ja tak mówię, nie stawiam takiej sztywnej granicy między tymi komiksami dla dzieci, a komiksami dla dorosłych. No ja mam, niektórzy mają dorosłego dziecko wewnętrzne, ja mam dorosłego wewnętrznego, więc tego się trzymam i to rozwijam. I po prostu dla mnie akurat, no jestem osobą, która po prostu... Ja powiem tak, jestem osobą, która na przykład dla rozrywki obejrzy jakiś film dla dorosłych, jakiś Kubricka, a potem obejrzy, prawda, film Disneya, prawda? No ostatnio sobie odświeżyłem film Koty nie tańczą, jeden z najlepszych animowanych filmów, jaki powstał, a mówię, mam 35 lat, a ciągle mnie bawi, ciągle raduje, ciągle nim się śmieję, ciągle po nim się czuję lepiej i z niego wyciągam w tyle, co z jednego filmu dla dorosłych, bo na których kwestiach nawet więcej, bo jakieś tam są warstwy i to jest świat animacyjny. I podobnie jest z komiksem i to są, że tak to mówię, właśnie historie, które ja chcę tworzyć, chcę robić i promować. Tu mnie poproszono, żebym podał jakieś takie swoje top 5 ulubionych komiksów wydawnictwa Egmont oczywiście, dziecięcych, więc to jest bardzo proste, prawda? Ryjówka przeznaczenia, prawda? Świetna seria, która... Co proszę? Aha, a to nie jest Egmontu? Okej. Jedną z takich moich ulubionych serii wydanych przez Egmont, która... Nawet powiem tam takie dwa przykłady na równi, które dla mnie są takim comfort foodem, to są Lucky Luke i Smurfy. Ja powiem szczerze, to są takie dwie serie, które one są bardzo obszerne, więc ciągle co jakiś czas ukazują się nowe ich albumy, nowe historie. I to jest takie dwie serie, które zauważyłem, że do nich wracam i nawet jak to są jakieś, może powiedziałbym, słabsze historie, to ciągle mi się przyjemnie czyta, ciągle tego, nigdy nie mam czegoś takiego, że o, no potrzebuję chwilę, żeby się wczuć. Nie, po prostu w historię zawsze wchodzę bardzo łatwo, bardzo mi się przyjemnie czyta. Smurfy Smerfy mają to do siebie, że ja je zawsze dzielę, mówię na te Peyo i te Popeyo i ja mam wrażenie, że jest trochę taka lekka różnica, bo te Peyo są trochę bardziej satyryczne, jest trochę takich więcej nich nawiązań, takiego co jako dorosły znajduję te właśnie drugie warstwy. Te późniejsze są coraz bardziej takie, powiedziałbym, takie bardziej przygodowe. Na przykład ostatnio czytałem tom Smerfy i dzieci i na przykład strasznie mi się go dobrze czytało i bardzo fajne i Smerfy to też jedna z tych serii, którą przyznam się, ponieważ się chowałem na animacji polskiej, jak ja czytam, słyszę w głowie te głosy tych Smerfów <laughs> z oryginału, więc to jest zawsze, zawsze cudowne. Lucky Luke, a Lucky Luke to z kolei ma to do siebie, no to pisał przede wszystkim René Gościnny, który był geniuszem i do tej serii zawsze mi się przyjemnie wraca. I nawet jak zacząłem odkrywać te nowsze, które już robią po śmierci rysownika Morrisa, te najnowsze Lucky Luke'i, to one też są bardzo dobre. W większości mi się bardzo podobały, więc to jest bardzo pozytywne zaskoczenie i to są takie serie, które po prostu mam wrażenie, że zawsze jak mam jakiś jestem trochę bardziej zgnębiony, zamulony <laughs> jakiegoś dnia, to wchodzę w tę serię, czuję się weselej, odnajduję te postacie, odnajduję ten humor. No, w przypadku, mówię, no Lucky Luke, jakbym jakieś takie polecić, czy Smurfów najlepsze, no Smurfach to polecam te przede wszystkim te Peyo, właśnie Czarny Smurf, Smurf Naczelnik, to jest mój ulubiony, te pierwsze albumy uważam za genialne. Z kolei w przypadku Lucky Luke'a ja mam takie, znaczy jeden z moich ulubionych jeszcze nie wyszedł, to kiedyś był w takich mniejszych tomikach wydany, to jest Eskorta, ale mam nadzieję, że wkrótce do nas dołączy. Ale na przykład Diligence, album Lucky Luke bardzo polecam, bardzo od tego na przykład zacząć. Daltonowi na kuracji to jeden z moich ulubionych. To jest właśnie przykład takiego komiksu, który im jestem starszy, czym bardziej doceniam, bo to jest komiks, który tak naprawdę jest satyrą na psychoterapię, na psychologię i no nawet ma dowcip o Freudzie, prawda? I to takie, że okej, dopiero jako dorosły je zrozumiałem. Z takich serii, które na przykład ja na początku tak, nawet nie to, że podchodziłem sceptycznie, tylko na zasadzie, o przeczytam, zobaczę, co to będzie, ja się zakochałem od razu, to był Yakari. Ja pamiętam, jak czytałem, kupiłem pierwsze dwa albumy i miałem je sobie tak, o dzisiaj sobie jeden przeczytam, może drugi za parę dni. Musiałem jeden wieczór przeczytać oba i miałem ochotę, ojejku, kiedy mogę kolejne dorwać. Uważam, że to jest jedna z najśliczniej narysowanych serii. Po prostu kreska, przyłożenie do detali w tych historiach, kolory, zabawa wszystkim jest po prostu, bo to są bardzo proste historyjki. Jak się zastanowi, to one są bardzo łatwe, bardzo proste, ale po prostu atmosfera w nich, klimat, bym powiedział, że no jest naprawdę świetny, unikatowy. I też jak na serię dla młodszych uważam, że ona też jest dobra, ponieważ nie boi się cięższych tematów, bo jednak tutaj ci rdzenni Amerykanie polują na zwierzęta, ale jakby zaznaczają, czemu na nie polują, oni z tymi zwierzętami o tym rozmawiają w paru historiach, że no muszą na nie polować i czemu i jaka jest sytuacja, więc bardzo to doceniam. Ulubionych moich, no ja kocham wszystko generalnie od komiksy Disneya. Kocham zawsze Giganty, ciągle kupuję, ciągle jak mam okazję Kaczora Donalda kupić. Kaczogród się nie starzeje. Ja teraz się cieszę, że została wydana ta najnowsza seria Niezwykłe losy Sknerusa McKwacza, ponieważ do tej pory myśmy mieli Karla Barksa, którego uwielbiam, z moich ulubionych autorów, i Dona Rosy, też mistrz. Ale to, że teraz te najnowsze tomy wychodzą, są różnych autorów, w różnych kreskach, w różnych stylach, jakoś przyznam się, nawet lepiej wchłonąłem ten tom niż parę wcześniejszych, ponieważ to chwila było coś nowego, coś tego i ten Kaczogród, no to jest takie fajne miejsce, gdzie się idzie, jest ten wujek Sknerus zawsze, prawda, nasz kapitalista, jest zawsze Diodak, jest zawsze Goguś, bracia B, Magika, którą wszyscy kochamy bardzo, więc tą serię. I taką jeszcze tutaj pozwolę sobie polecić, bo po prostu kocham kreskę, ale też ma świetne, to jest Sisters. No to jest seria, w której ja jeszcze ją poznałem lata, zanim ona wyszła w ogóle w Polsce, byłem zakochany w stylu i urzekła mnie kreska, urzeka mnie humor w tym. To jest jedna z tych serii, jak jest żart, o, jest taki po prostu okej, kocham te postacie, uważam, że Wendy i Marin po prostu chemia między nimi jako bohaterkami. A to też jest taka seria, co pokazuje, że coś może być w cudzysłowie dla dziewczynek, a może być jajem, z jajem i fajne i nie do końca grzeczne i poprawne politycznie <laughs> zawsze. Są też inne serie, które uwielbiam, tak mogę wspomnieć zdanie, no serię, którą bardzo pokochałem, to jest Enola Holmes, która jest i świetnie narysowana i opowiedziana. Ja przyznam się, serialu Netflixa jakoś tak próbowałem go oglądać, jakoś tak nie pamiętam nawet po prostu, czy mi poszedł, czy nie, nie jestem teraz w stanie ocenić, bo to było dawno, ale komiks uważam, że i plastycznie, i pod względem historii jest super narysowany. No i mam ogromny sentyment też do serii Witch, którą nareszcie dostajemy w takiej bardzo godnej formie, wszystko zebrane w te cegły i to jest znów jedna z tych serii, co polecam, w ogóle się niczym nie zestarzała w moim odczuciu i polecam ją odświeżyć. Dla mnie te komiksy to jest takie magiczne, no tutaj może nie podaję jakichś super, super oryginalnych <laughs> serii, ale to są takie serie, które ja kocham, do których ja wracam. No i no mówię, no polecam zapoznaniem się szerzej z katalogiem Egmontu. Też pozwolę sobie tak jeszcze taką lekką prywatę dodać z kolegami, bo prowadzimy podcast Duckheads i mieliśmy ponad półtorej godzinne spotkanie z Tomkiem Kołodziejczakiem, gdzie opowiada o jego początkach jako redaktora Kaczora Donalda i w Egmoncie, więc polecam <laughs> bardzo posłuchać, bo to świetne anegdoty. Niestety ja nie jestem takim gawędziarzem, opowiadaczem jak on. No i polecam, no mówię, to są komiksy, które mnie bardzo inspirowały i polecam właśnie, jak ktoś ma okazję zapoznać się czy z Emilką Sza, czy z Delisiami, czy z Lilem i Putem, czy z nowymi przygodami Kajka i Kokosza. Polecam się zapoznać, no mam nadzieję zobaczyć chociażby, jak ktoś to się inspirował tymi wszystkimi komiksami, co z tego wynikło. Dziękuję, dziękuję serdecznie, dziękuję za zaproszenie przez wydawnictwo Egmont.